Dzień dobry, witam Państwa, Wojciech Majewski. Jestem bohaterem serialu Rodzinny Interes. Kim jest Wojtek, to myślę jest bardzo fajne i trafne pytanie. Otóż na pewno jest właścicielem warsztatu Majewski Jędrosek, jest kochającym mężem, ojcem. No wiem, drodzy Państwo, miał swoje, że tak powiem, kryzysy w swoim życiu rodzinnym, zwłaszcza małżeńskim, no ale spójrzcie na Wiolę, no to właściwie była troszkę też jej wina. Jaki jest Wojtek prywatnie? Myślę, że Wojtek jest naprawdę spoko gościem. Jest bardzo otwarty, biorąc pod uwagę również to, co kiedyś przeżył, tak? Pochodzi z domu dziecka, także jest bardzo uczuciowy, bardzo wspiera swoich przyjaciół. Nienawidzi fałszu, nienawidzi obłudy, nienawidzi kłamstwa, dlatego też tak czasami mocno reaguje na niektóre sytuacje, które dzieją się w warsztacie, ale również które dzieją się w jego życiu prywatnym i w życiu jego przyjaciół. Bardzo zaprzyjaźnił się właściwie z Witerem, czyli bratem swojego przyjaciela Ryśka, który oczywiście wyjechał do Niemiec, do swojej nowej rodziny. I co tu jeszcze powiedzieć o Wojtku? Ja myślę, drodzy Państwo, że po prostu zapraszam do oglądania nowego sezonu, bo tam się będzie naprawdę działo. A tym razem ja, słuchajcie, korzystam jeszcze z wolnej chwili i ruszam na wakacje, żeby się jeszcze troszkę wypocząć i zapraszam do oglądania Rodzinnego Interesu w telewizji Puls.